To może być najlepsza rada, jaką kiedykolwiek usłyszałeś na temat przetrwania i duchowego przygotowania do jednego z najbardziej niepokojących proroctw w historii chrześcijaństwa. Daj mi kilka minut, a odkryjemy razem tajemnicę, która od wieków dręczy umysły i serca wierzących na całym świecie. Proroctwo trzech dni ciemności. Wyobraź sobie świat pogrążony w absolutnej ciemności, gdzie zło zostaje uwolnione, a jedynym światłem są poświęcone świece. To wizja, która nie jest wytworem nowoczesnej fantazji, ale głęboko zakorzenionym ostrzeżeniem, które przekroczyło wieki, aby dotrzeć do nas dzisiaj. Mówię o proroctwie, które szczególnie zainteresowało katolików i chrześcijan na całym świecie, wizji, która została szczegółowo opisana przez francuską mistyczkę siostrę Marie Julie Jahenny. Jej doświadczenia i wizje są dla wielu dowodem na to, że nadchodzące wydarzenia mogą być bliżej nas, niż się wydaje. Siostra Marie Julie, urodzona w dziewiętnastym wieku, stała się znana z głębokiej duchowości i niezwykłych stygmatów, które nosiła na swoim ciele. Ale to nie jej świętość czy cierpienia czynią ją postacią, o której dziś mówimy. To jej wizje trzech dni ciemności, okresu, gdy świat, jakiego znamy, zanurzy się w ciemność, a ludzkość stanie twarzą w twarz z własnymi lękami i złością niebios. W tym filmie przyjrzymy się bliżej tej niezwykłej przepowiedni, jej znaczeniu oraz temu, jak możemy się przygotować na ewentualność jej spełnienia. Czy to próba strachu, czy może ostrzeżenie, które daje nam czas na zmianę? Pozostań ze mną, a wspólnie zgłębimy tę zagadkę, szukając światła w najgłębszych ciemnościach. Ale to nie tylko jej pobożność sprawiła, że Marie Julie wyróżniała się na tle innych. Była ona obdarzona czymś, co w historii chrześcijaństwa zarezerwowane jest tylko dla nielicznych. Stygmatami, widocznymi znakami cierpień Chrystusa, które nosiła na swoim ciele. Wyobraź sobie rany na dłoniach, stopach, boku, a nawet ślady korony cierniowej na głowie, które fizycznie manifestowały się na jej ciele. Dla wielu te stygmaty były bezpośrednim dowodem na jej głęboką duchową łączność z Bogiem i cierpieniem Chrystusa. Ale Marie Julie była nie tylko biernym naczyniem cierpienia. Doświadczała również wizji, które przenosiły ją poza granice zrozumienia świata materialnego. Spotkania z Jezusem, dziewicą Maryją i otrzymywane od nich przesłania były dla niej codziennością. Te mistyczne doświadczenia nadały jej życiu kierunek, który miała podążać, ostrzeganie świata przed nadchodzącymi próbami i cierpieniami. To właśnie te wizje i przesłania, w szczególności przepowiednia trzech dni ciemności, uczyniły z Marii Julii Jahenny postać, o której nie można zapomnieć.
Przez jej życie i doświadczenia zwykła dziewczyna z francuskiej wsi stała się jedną z najbardziej znaczących mistyczek w historii Kościoła. Jej przekaz, przekazany z taką siłą i przekonaniem, dotarł do serc i umysłów ludzi na całym świecie, stając się przestrogą i wezwaniem do przygotowania się na to, co ma nadejść. Zrób coś małego, ale ważnego dla nas. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, kliknij teraz przycisk subskrypcji i dzwoneczek obok. Niech inni też usłyszą te słowa. Przekaż link do tego filmu swoim znajomym i rodzinie. Podziel się swoimi myślami w komentarzu poniżej. Jeśli nie wiesz, co napisać, wystarczy krótkie Trzy dni ciemności lub święcona świeca. Dziękujemy. Przyjaciółko, przyjacielu, zapewne zastanawiasz się, co tak naprawdę kryje się za proroctwem trzech dni ciemności, które tak głęboko poruszyło Marie Julie i przez nią wielu innych. To wizja, która maluje obraz świata pogrążonego w bezprecedensowej ciemności, gdzie zwykłe źródła światła zawodzą, a jedynym rozświetleniem są świece poświęcone, które stają się iskierkami nadziei w otchłani mroku. Wyobraź sobie, że przez trzy dni, dokładnie od czwartku do soboty, cały świat zostanie owiany ciemnością tak gęstą, że słońce, księżyc ani gwiazdy nie będą w stanie przebić się przez nią. W tym czasie, jak przepowiadała Marie Julie, zostaną uwolnione siły piekielne, dając wolną drogę demonom do siania zniszczenia. Nie będzie to tylko walka z ciemnością zewnętrzną, ale również z ciemnością wewnętrzną, która wydobędzie się na powierzchnię w tych trudnych chwilach. Przepowiednia mówi również o karach bożych, które mają nawiedzić ludzkość za jej grzechy i odwrócenie się od Boga. Ciemność stanie się fizycznym manifestem Bożej sprawiedliwości, a strach i panika, które ogarną serca ludzi, będą próbą dla ich wiary. W tych dniach, jak mówiła mistyczka, tylko poświęcone świece będą w stanie rozproszyć mrok, stając się symbolem światła Chrystusa, które przemaga ciemność. Znaczenie posiadania tych świec jest dwojakie. Po pierwsze, są one praktycznym źródłem światła w czasie, gdy żadne inne nie będzie działać. Po drugie, mają one głębokie znaczenie duchowe, symbolizując obecność Boga i Jego ochronę nad tymi, którzy zachowali wiarę. Aby świece te mogły rozświetlać domostwa, muszą być poświęcone, co nadaje im szczególną moc i ochronę. Wskazane dni tygodnia, czwartek, piątek i sobota, nie są przypadkowe. Symbolizują one głęboki związek z cierpieniem i śmiercią Chrystusa, przypominając nam o Jego ofierze i ostatecznym zwycięstwie nad śmiercią i złem. Proroctwo to jest więc nie tylko ostrzeżeniem przed nadchodzącymi ciemnościami, ale również przypomnieniem o mocy wiary, nadziei i miłości, które mogą nas prowadzić przez najciemniejsze chwile.
W tym momencie naszej opowieści warto zastanowić się, czy są jakieś znaki na niebie i ziemi, które mogą wskazywać, iż przepowiednia o trzech dniach ciemności jest bliżej spełnienia, niż moglibyśmy przypuszczać. Wokół nas rośnie chaos, niepokój społeczny, katastrofy naturalne i moralny upadek, które mogą być interpretowane jako wstępne sygnały nadchodzących wydarzeń. Obserwując świat, możemy dostrzec niepokojące wzorce. Konflikty zbrojne rozlewają się po różnych zakątkach globu, zmiany klimatyczne przynoszą coraz to nowe kataklizmy, a społeczeństwo wydaje się być coraz bardziej podzielone. Czy te zjawiska są tylko przypadkowymi turbulencjami historii, czy może czymś więcej, sygnałami ostrzegawczymi? Marie Julie Jahenny nie była jedyną, która otrzymała takie ostrzeżenia. Historia Kościoła katolickiego zna wielu świętych i mistyków, którzy podzielali podobne wizje lub przekazywali ostrzeżenia dotyczące przyszłości ludzkości. Święta Faustyna Kowalska, znana z przekazania orędzia Bożego Miłosierdzia, również mówiła o konieczności nawrócenia i Bożej sprawiedliwości. Święty Pio z Pietrelciny, który również nosił stygmaty, przekazywał wiadomości o nadchodzących próbach dla świata. Jednakże szczególną uwagę należy zwrócić na Annę Marię Taigi, włoską mistyczkę i błogosławioną, która żyła na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Podobnie jak Marie Julie, otrzymywała ona wizje dotyczące przyszłości Kościoła i świata, w tym ostrzeżenia o ciężkich czasach, które miały nadejść. Te wspólne przesłania z różnych epok i od różnych mistyków nie mogą być traktowane lekceważąco. Sugerują one, że przepowiednia trzech dni ciemności nie jest odosobnionym orędziem, ale częścią większego przekazu, który Bóg próbuje przekazać ludzkości przez swoich wybranych sług. Co więcej, te znaki czasów, obserwowane w kontekście proroctw, mogą służyć jako wezwanie do głębszej refleksji nad własnym życiem, do przemiany serca i nawrócenia. W tym świetle niepokoje i chaos wokół nas mogą być nie tylko ostrzeżeniem, ale również szansą na duchowe odrodzenie i przygotowanie się na to, co ma nadejść. W obliczu przerażającej wizji trzech dni ciemności naturalną reakcją jest pytanie, jak się przygotować? Przygotowania można podzielić na dwa główne obszary, praktyczne i duchowe, oba równie ważne, aby stawić czoła nadchodzącym wydarzeniom spokojem i ufnością. Przygotowania praktyczne. Przede wszystkim poświęcone świece są niezbędne. Nie chodzi tu tylko o zapewnienie światła w ciemnościach, ale także o symbolikę i ochronę, jaką niosą. Świece te powinny być poświęcone, co nadaje im szczególną moc. Zaleca się, aby każda rodzina miała zapas tych świec, gotowych do użycia w każdej chwili. Następnie zapasy żywności.
Warto mieć wystarczającą ilość jedzenia, aby przetrwać te trzy dni bez potrzeby wychodzenia z domu. Zalecane jest gromadzenie produktów długoterminowych, które nie psują się szybko i mogą być łatwo przechowywane. Taśma klejąca do uszczelniania okien to kolejny kluczowy element przygotowań. W czasie ciemności zaleca się, aby okna były zamknięte i uszczelnione, zapobiegając w ten sposób wnikaniu zewnętrznych wpływów i zjawisk do wnętrza domu. Przygotowania duchowe. Jednakże prawdziwe przygotowanie na trzy dni ciemności wykracza poza aspekt materialny. Duchowe przygotowanie jest kluczowe, ponieważ te dni będą próbą nie tylko naszej wytrzymałości, ale przede wszystkim naszej wiary. Modlitwa jest fundamentem. Codzienna rozmowa z Bogiem, zarówno indywidualna, jak i rodzinna, pomaga wzmacniać ducha i utrzymać pokój serca. Modlitwa różańcowa, koronka do Bożego Miłosierdzia, czy też osobiste rozważania i adoracja, wszystko to buduje naszą duchową odporność. Pokuta i post są również ważnym elementem przygotowań. Ofiarowanie małych wyrzeczeń w intencji nawrócenia grzeszników za duszę w czyśćcu czy za ochronę podczas nadchodzących dni może mieć wielką moc. Działania miłosierdzia, zarówno duchowe, jak i cielesne, są wyrazem naszej wiary w praktyce. Pomoc potrzebującym, odwiedziny u chorych, wsparcie dla samotnych, wszystkie te gesty miłości są odbiciem miłości, jaką Bóg okazuje każdemu z nas. Pamiętajmy, że przygotowanie na trzy dni ciemności to nie tylko kwestia przetrwania fizycznego, ale przede wszystkim duchowego. To czas, aby jeszcze bardziej zbliżyć się do Boga, umocnić swoją wiarę i zaufanie do Niego i być gotowym na przyjęcie Jego woli z miłością i pokojem w sercu. Stając w obliczu tak niepokojącej wizji, jaką niesie przepowiednia trzech dni ciemności, łatwo ulec strachowi i niepewności. Jednakże istotnym przesłaniem, które powinniśmy z tego wszystkiego wynieść, nie jest strach, ale przypomnienie o głębi naszej wiary i miłości do Boga oraz bliźniego. To właśnie miłość, a nie strach, powinna być siłą napędową naszego życia, nawet, a może przede wszystkim, w obliczu największych prób. Przepowiednia ta, mimo że przerażająca, oferuje również przypomnienie o Bożej obietnicy ochrony dla tych, którzy żyją zgodnie z Jego wolą. W Biblii od Starego do Nowego Testamentu znajdujemy liczne przykłady, gdzie Bóg obiecuje opiekę i ochronę swoim wiernym. Choćbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Te słowa Dawida mogą być naszym przewodnikiem przez wszelkie ciemności, zarówno te metaforyczne, jak i dosłowne, jakie mogą nas spotkać.
Zamiast pozwolić, aby strach zdominował nasze myśli i działania, powinniśmy jeszcze mocniej przywiązać się do naszej wiary, rozumiejąc, że Bóg jest z nami w każdej sytuacji. Jego obecność w naszym życiu nie zależy od okoliczności zewnętrznych. Właśnie w tych najciemniejszych momentach nasza wiara jest testowana, ale również ma szansę najbardziej zaświecić, stając się świadectwem prawdziwej ufności w Boże miłosierdzie i opiekę. Nie zapominajmy również o sile modlitwy i sakramentów jako źródeł łaski i duchowej ochrony. W tych trudnych czasach jeszcze intensywniej powinniśmy sięgać po te dary, które Bóg nam oferuje, aby umocnić naszą relację z Nim i z naszymi bliźnimi. Miłość, którą żyjemy i którą dzielimy się z innymi, jest najlepszym antidotum na strach. Podsumowując, choć przepowiednia trzech dni ciemności jest bez wątpienia poważnym i niepokojącym ostrzeżeniem, nie powinna być powodem do paniki czy beznadziejności. Raczej powinna nas motywować do jeszcze głębszego zaangażowania w życie duchowe, do bycia lepszymi ludźmi i do budowania mocniejszej wspólnoty wierzących, opartej na miłości, nadziei i zaufaniu do Boga. W ten sposób, bez względu na to, co może przynieść przyszłość, będziemy gotowi stawić czoła każdej ciemności spokojem w sercu i światłem wiary, które nie gaśnie. Drogi przyjacielu, na koniec naszej podróży przez tajemnicę i przesłanie trzech dni ciemności chciałbym podsumować najważniejsze punkty, które razem przeszliśmy. Przede wszystkim przepowiednia ta, przekazana przez Marie Julie Jahenny, mówi o czasach próby, gdzie świat zostanie pogrążony w ciemności, a jedynym światłem będą poświęcone świece. Przygotowania, zarówno praktyczne, jak i duchowe, są kluczowe, aby stawić czoła tym dniom z ufnością i pokojem. Pamiętajmy, że choć wizja ta może budzić lęk, nasza reakcja na nią powinna być zawsze kierowana miłością do Boga i bliźniego oraz zaufaniem do Jego obietnic ochrony dla tych, którzy żyją według Jego woli. W tych niepewnych czasach nasza wiara i nadzieja są naszymi największymi skarbami. Zachęcam Cię, drogi widzu, do podzielenia się swoimi przemyśleniami na temat tej przepowiedni w komentarzach. Czy znajdujesz w niej powód do nadziei, czy raczej budzi ona w Tobie niepokój? Jakie są Twoje sposoby na duchowe i praktyczne przygotowanie się na niepewną przyszłość? Na zakończenie pozwól, że wspólnie złożymy krótką modlitwę. Boże Wszechmogący, w obliczu niepewności i wyzwań przyszłości prosimy Cię o ochronę i siłę. Otocz nas swoją opieką. Prowadź nas drogą wiary i ufności. Daj nam odwagę, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu z miłością w sercu i pokojem ducha. Niech nasza wiara w Ciebie będzie latarnią, która rozświetla ciemności naszych dni. Maryjo, Matko Miłosierdzia, wstawiaj się za nami u Twojego Syna, abyśmy zawsze znaleźli schronienie pod Twoim matczynym płaszczem. Amen.
Dziękuję, że byłeś ze mną przez ten film. Nie zapomnij zostawić lajka, subskrybować kanału i podzielić się tym filmem z innymi, aby razem mogliśmy szukać światła w ciemności. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.